Dzień dobry Państwu. Jesteśmy na Harendzie. Harenda to był kiedyś taki zakopiański przysiółek, na którym mieszano stada owiec, które później wyruszały wysoko na hale w Tatry. No ale oczywiście od tego czasu, czyli od XIX wieku, zmieniło się tutaj bardzo dużo. Powstały pensjonaty, powstały restauracje, powstał wyciąg narciarski. Jest tutaj też trochę zabytków. Mieszkał tu swego czasu poeta Jan Kasprowicz. Znajduje się tutaj kościół z XVIII wieku, ale dzisiaj nie będziemy Państwa oprowadzać po tych zabytkach, tylko dzisiaj zapraszamy Państwa do Karczmy u Świadka. Jest szczególna okazja ku temu, ta karczma obchodzi 20-lecie swojego istnienia. Zaraz porozmawiamy z jej właścicielem, panem Kazimierzem. Zobaczycie Państwo, jak to wygląda. To jest dzisiaj duży budynek. Można tutaj zjeść i wewnątrz karczmy, i na zewnątrz. Przed chwilą właściciel powiedział mi, że może się tutaj dzisiaj pomieścić aż 200 osób. A z tego co wiem, to kiedy zaczynał te 20 lat temu, to mogło tutaj obiadować zaledwie 16 osób. Dzisiaj karczma urządza wesela, komunię, no wszelkiego rodzaju uroczystości rodzinne. Ja się rozglądam za panem Kazimierzem, ale jakoś go tutaj nie widzę. Zapytamy więc w takim wypadku tych, którzy tutaj dzisiaj przyszli na obiad, czy często tu bywają i czy tutaj jest dobre jedzenie. Zaraz się wszystkiego dowiemy. Dzień dobry Państwu.
O nie.
Dzień dobry.
Dzień dobry, z Warszawy.
Skąd Państwo jesteście? Z Warszawy. Jesteście pierwszy raz tutaj, w tej karczmie?
W tej karczmie jesteśmy pierwszy raz, tak.
Co?
Ale nie ostatni.
O, to dobrze się zapowiada. A co dzisiaj tutaj jedliście?
Co jedliśmy?
Tak, na początek mieliśmy deskę takich przysmaków,
Placek, Kwaśnicę. Deskę taką mieliśmy, deskę przysmaków, pierogi,
Co było na tej desce?
Oscypek, kiełbaska, była moskole.
smalec,
ogóreczki kiszone, ogóreczki kiszone.
smalec, same pyszności.
No a był jeszcze jakiś obiadek oprócz tego?
No i jak?
To był obiadek, były deski regionalnych przysmaków alkoholowych, to też nam bardzo smakowało.
Te pierwsze deski to nie były jedyne deski.
Powiedzieliście Państwo, że pierwszy, ale nie ostatni raz jesteście tutaj. Dlaczego wrócicie?
Bardzo nam się atmosfera tutaj podoba. Zespół gra, atrakcje są dla dzieci, wszystko super.
Wzięliśmy udział też w loterii i wygraliśmy atrakcyjne nagrody.
Czyli?
Deskę do krojenia oraz dwa kubki na kawę.
To będzie wspaniała pamiątka. Dziękuję Państwu bardzo.
Jest rzeczywiście i kapela. Kapela się nazywa Karpati. No i Państwo słyszeliście przed chwilą, co grają. Bardzo fajne rytmy na żywo. No i jest właściciel, właśnie, bo ja się rozglądam za panem. Panie Kazimierzu, przejdźmy może troszkę niżej, bo chciałabym porozmawiać o tym, jak to się wszystko zaczęło. 20 lat temu, czyli który to był rok? 1900, Boże, 2002, tak, przesadzam.
2002. 2002.
2002. Jak pan zaczynał? Jak to wyglądało?
No, zaczynaliśmy dosłownie od 16, od 4 stolików, czyli 16 miejsc tylko było. Obecnie mamy nawet prawie miejsc do 200 mieścimy. No i ciągle, ciągle myślimy o rozbudowie, ciągle myślimy o jakichś tam nowych innowacjach takich, żeby wprowadzać coś nowego dla klientów, żeby klienci byli cały czas zadowoleni. Coś nowego, coś fajnego, jakieś tam nowe miejsca jakieś takie, nie?
Jakie imprezy pan urządza? Bo rozumiem, że nie tylko można tutaj przyjść indywidualnie coś zjeść, ale pewnie i no, różne imprezy.
Tak. Imprezy są organizowane nie tylko takie rodzinne, ale tak samo festyny, jak jestem znany też z organizowania festyny z współpracą z Iskierką, Podhalańska Iskierka Nadziei. I tam organizujemy festyny charytatywne, tak? A na bieżąco organizujemy wszystkie rodzaje chrzciny, komunie, teraz okres komunijny się zbliża, więc też mamy duże obłożenie. Zapraszamy też do współpracy jak najbardziej. Każdego, kto jest chętny, mile widziany.
Jeżeli organizujecie chrzciny, to czy zdarzyło się tak, że 20 lat temu, może 18, były tutaj chrzciny i ta osoba jako dorosły człowiek już przychodzi również do pana?
Zdarzyło się i to niejednokrotnie. Przychodzą do nas klienci, którzy x lat temu mieli te chrzciny, a teraz na przykład mieli komunię i następne imprezy rodzinne po kolei i zapowiadają, że następna impreza będzie wesele. Także cieszy nas to i bardzo miło wspominamy z takimi klientami. Jest gro klientów, którzy wracają. Nawet dzisiaj mamy na sali klientów, którzy przyjeżdżają, pamiętają karczmę, otwarcie karczmy 20 lat temu nawet i przyjeżdżają co roku i nawet kilka razy w roku, także naprawdę myślę, że jest dobrze u nas. <laughs>
To zaraz z nimi porozmawiamy, zobaczymy, co myślą o karczmie. A proszę powiedzieć, co pan serwuje, jakie dania pan podaje i co jest takim hitem tutaj?
Głównie podajemy kuchnię regionalną z produktów tu regionalnych, naszych tutaj jak najbliżej. Ja podhalańską jagnięcinę tutaj sprowadzamy od mojego kuzyna, mięso tylko i wyłącznie tutaj z małej hurtowni, które są lokalne, tutaj bardzo takie nie z dalsza, tak? A hitem ostatnio naszym jest żeberko. No, w nowej postaci żeberko przysmak świadka, nasz znany przysmak świadka. W tej chwili podajemy w przyprawie miodowo-śliwkowej, także naprawdę zachęcamy, bardzo, bardzo smaczne i duża porcja przede wszystkim. Na pewno głodni nie wyjdziecie stąd.
A te 20 lat temu, kiedy pan otwierał restaurację, karczmę, a właściwie to może zapytam, jaka jest różnica między karczmą a restauracją?
Znaczy karczma i restauracja w sumie de facto jest to sama, tylko już kwestia tylko co się podaje, tak? I gdzie, w jakim regionie jest. U nas jest, można powiedzieć, restauracja, karczma regionalna, można powiedzieć, tak, tylko
Rozumiem. A kiedy pan otwierał tę karczmę, to przewidywał pan, że ona będzie taka popularna, że z tych 16 miejsc zrobi się 200? Myślał pan o tym, że to jest właśnie dobre miejsce, czy to jednak było troszkę ryzyko? Bo jest pan daleko od centrum Harenda, no tutaj trzeba specjalnie z Zakopanego na przykład dojechać busem.
marzyło mi się, nie mówię, marzyło mi się zawsze mieć dużą restaurację, popularną restaurację. No i tak jak mówię, wcześniej zaczynaliśmy na wynajętym lokalu. W tej chwili już jesteśmy u siebie, u siebie i co chwilę, co jakiś czas rozbudowujemy, inwestujemy w to, żeby było coraz lepiej, coraz, coraz, coraz większe przede wszystkim, tak?
Czyli domyślam się, że razem z tą karczmą rozwija się też osiedle Harenda. Pewnie przybywa pensjonatów, prawda, chętnych. Kto jest pańskim klientem najczęściej tutaj?
Znaczy, no, można powiedzieć tak połowę na połowę, czyli w sezonie wiadomo jest więcej turystów, a po sezonie tak samo nasi przychodzą, bo bardzo chętni nasi przychodzą, jak i znani sportowcy i wszyscy inni też przychodzą, odwiedzają naszą karczmę. Także nie ma granic do tego, że tak kto przychodzi do nas.
Czy moglibyśmy, jak pan myśli, które miejsce tutaj w karczmie jest najbardziej atrakcyjne? Czy pan by nas zaprowadził do takiego miejsca?
No, możemy wyjść na taras, ostatnio nasz hit, <laughs> taras na dachu. Zapraszamy serdecznie. Widokowe miejsce.
Idziemy, proszę państwa, w takim wypadku, żebyście państwo zobaczyli, jak ta karczma wygląda w całości. Oczywiście wejdziemy też do środka. Na razie państwo widzicie wszystko to, co się dzieje na zewnątrz, czyli stoliki. Rozmawialiśmy z gośćmi z Warszawy, którzy siedzieli przy stoliku, a tutaj nowość, tak? Dzień dobry, smacznego. Hej, jesteśmy, proszę państwa, na górze. Zaraz państwo zobaczycie okiem naszej kamery, co stąd widać. Jest tutaj bardzo piękny widok. To jest Furmanowa chyba, tak? To, co widać.
Tu jest Furmanowa i wyciąg Harenda, o ten wraz z całym kompleksem narciarskim. Także widoki jest.
Zdarzają się narciarze też? To są pańscy klienci?
Tak, jak najbardziej przychodzi. Tak, przychodzą nasi klienci też są również, przychodzi sezon zimowy, jak i letni, bo wyciąg, jak wiecie Państwo, też chodzi latem, więc klienci są cały czas.
Czy mogę dwa słowa z państwem zamienić?
Jak najbardziej.
Bo widzę, że Państwo w bardzo fajnym miejscu siedzicie. Czy podoba Wam się widok i co myślicie w ogóle o tej karczmie?
Wie pani co, ja powiem pani tak, jesteśmy tutaj drugi rok z rzędu, a widok jest fajny, bo widzimy swój domek tam.
Dlaczego wracacie w takim wypadku?
No w takie miejsce nie da się nie wrócić.
A skąd jesteście?
Z Elbląga.
A co dziś jedliście?
Dzisiaj zupka była kwaśnica, czyli w sumie jak co rok. I deska górala, chłopa.
Dziękuję bardzo. No, jak Państwo widzicie, warto tutaj wracać chyba na kwaśnicę, skoro goście czekają rok, żeby tutaj przyjechać i właśnie przychodzą tutaj, żeby te kwaśnice zjeść. No piękne widoki, a tu też można wieczorkiem, prawda, posiedzieć, bo widzę.
Wieczorki klimatyczne, wiadomo, po zachodzie słońca oświetlone, także zachęcamy też do... Teraz zbliża się ciepłe, dni się zbliżają, mam nadzieję wieczory też ciepłe, więc będzie na pewno atrakcyjnie i przyjemnie posiedzieć sobie wieczorkami nie tylko z jedzeniem, <laughs> ale i z procentem. <laughs>
Dobrze, zejdźmy na dół, zobaczmy jeszcze, jak wygląda wnętrze karczmy. Jeszcze zanim wejdziemy do środka, ja chciałabym podejść do tego straganu, który tam stoi, zobaczyć, co tam można kupić, dobrze? Bo to też taka dodatkowa atrakcja, jak myślę. Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy.
Widzę, że tutaj same piękne rzeczy. Proszę troszeczkę o nich opowiedzieć.
Witam, mam na imię Monika Jurzec, jestem właścicielką zakładu krawieckiego Szyk. I tak jak sama nazwa wskazuje, staramy się robić wszystko z szykiem. Mianowicie głównym nurtem naszego zakładu jest haft komputerowy, ale wiadomo, jest on inspirowany haftem ręcznym, więc oprócz tego haftu komputerowego mamy również produkty wykonane ręcznie, tak jak tutaj można sobie zauważyć. A poza tym świadczymy usługi dla różnych branż i hotelowych, restauracji. Mam na myśli robienie logów, tak jak tutaj mamy koszulę, to też można zwrócić uwagę. Prowadzimy również sklep firmowy, przy tym wypożyczalnię ubrań regionalnych. No tyle mogę tak w skrócie powiedzieć o naszej działalności.
Dziękujemy bardzo, czyli można coś zjeść, można kupić od razu pamiątkę stąd.
Tak, polecamy. Tutaj taki jest produkt firmowy, ubranie na butelkę, może się to kojarzyć właśnie.
Aha, to jest na butelkę, a to ciekawe.
Tak. Super gadżet na jakieś imieniny, urodziny. Można ubrać butelkę w strój regionalny.
Czyli dyskretnie można wręczyć komuś alkohol ubrany w strój ludowy. Dziękujemy pięknie. Dobrze, to idziemy do wewnątrz teraz.
Troszeczkę o wystroju, jakby pan powiedział, bo wszystko jest zrobione z drzewa, z drewna, prawda? Czyli ekologiczny taki wystrój. A kto robił meble?
Meble? Meble robili tutaj nasi wykonawcy regionalni, stoliki, a wystrój cały jako tako został dopracowany tak bardzo szczegółowo, że tak powiem, w naszych myślach rozwoju, że staramy się tak
Tak, żeby było wygodnie gościom.
wygodnie i nastrojowo, nie jakoś tak strasznie styl zbójecki tak zwany, czyli nie jest to idealne, ale jest to regionalne. <laughs>
Ale widzę, że tutaj na ścianach też ma pan obrazy, czyli prace plastyczne, czy to są prace miejscowych artystów?
Tak, to jest miejscowe prace, zostały mi podarowane, część kolekcji podarowane mi od pana Jana Weseli, zmarłego już niestety, a jest to, był ojcem mojej pani profesor z technikum, gdzie uczęszczałem i podarowała mi, bo nie miała gdzie przechować tych obrazów, podarowała mi część kolekcji tych obrazów, także też zachęcam, którzy lubią artyści oglądać tego typu tematy, także jest kilka fajnych dzieł sztuki.
A tutaj widzę, są też zdjęcia. Czy one pochodzą może z Muzeum Tatrzańskiego?
Pochodzą to ogólnie ze stron tutaj naszych, tych regionalnych, ale częściowo są właśnie wypożyczone i wykupione autorstwo od tego z Muzeum Tatrzańskiego tak samo.
Bo tutaj kobziarz Stanisław Buc-Lepsiok-Mróz to jest taka legendarna postać, nawet Kasprowicz pisał o nim wiersze, znany i w Białym Dunajcu, i w Zakopanem, i w ogóle na całym Podhalu. Także proszę Państwa, warto zajrzeć do Karczmy u Świadka, bo tutaj otrzymacie nie tylko doskonałe jedzenie, ale również taka strawa duchowa na Państwa czeka. Poznacie tradycję regionu, czas współczesny. Pokażemy jeszcze piękny kominek, no nieźle zaopatrzony barek. Nie wiem, czy możemy o tym mówić, ale widzę, że tutaj jakaś specjalna góraleczka żurawinowa, tu pewnie naleweczka jest. O, i tutaj ta trzecia sala. A tu Państwo widzę już kończą jedzonko. Co Państwo zamówiliście?
To tamten pan zamawiał.
Proszę, proszę, niech pan siada. <laughs> To Państwo już chyba skończyliście, ale co Państwo dzisiaj zamówiliście?
Co zamówiliśmy? Zamówiliśmy sobie goloneczkę, zamówiliśmy sobie żeberka, pstrąga, także karkóweczkę przy okazji. Jedzonko przepyszne, jak zawsze, prawda? Nic się nie zmieniło, jakość utrzymana, obsługa przemiła, właściciel przemiły, kapela przygrywa, więc
Skąd Państwo jesteście?
jesteśmy z Siedlec.
I który raz jesteście w tej karczmie?
Nie wiem, to się po prostu nie da policzyć.
Czyli za każdym razem, kiedy jesteście tutaj...
Za każdym razem, kiedy jesteśmy, wracamy tutaj.
Dlaczego?
Chociażby dlaczego jest Jest przede wszystkim atmosfera.
O godzinie 20, żeby pokazać, co się tutaj będzie działo.
Zapraszamy, na pewno będziemy czekać na to wszystko.
Przypomnijmy jeszcze adres. To jest Karczma u Świadka.
Karczma Świadka, Bachledy 33 w Zakopanem, więc niedaleko Harendy, jak żeście widzieli Państwo wcześniej. Myślę, że prosto trafić. A każdy tu nasz zna termin, gdzie można tutaj zjeść, także.
To karczma jest przy samej drodze, jak Państwo widzieliście, także
A turyści mogą tylko powiedzieć, że w taksówce, że do Świadka, adresu każdy zna. Także zapraszamy serdecznie.
bardzo dziękujemy za zaproszenie i jesteśmy tutaj o godzinie 20.
Jeden pije winko, drugi gorzołeczkę. Jeden pije winko, drugi gorzołeczkę. A ten trzeci wypatruje swoją kochaneczkę. A ten trzeci wypatruje swoją kochaneczkę.